No witam serdecznie. Postanowiłam nagrać filmik na YouTubie z tego względu, że będzie wszystko w jednym miejscu. Czasami osoby mają problem z tutaj ze znalezieniem transmisji, a tak będzie tutaj na YouTubie. Pod, pod, więc pod filmikiem będziecie, macie link do mojego sklepiku. Będziecie mieli też usługi, które są teraz dostępne. Na razie wpisałam trzy, ta lista się będzie wydłużała, więc po skończeniu oglądania filmiku proszę uprzejmie zobaczyć tam w, pod filmikiem będą wypisane usługi i ceny. Osoby, ja mieszkam w Wielkiej Brytanii, jak wiecie, nazywam się, jestem Wróżka Anila. Możecie mnie znaleźć na Facebooku jako Wróżka Anila, bądź wpisać moje imię i nazwisko. Chciałam Was najpierw zaprosić na, na konkurs weekendowy. Do wygrania jest voucher pięćdziesiąt funtów. Post reklamowy znajduje się na mojej stronie Wróżka Anila na Facebooku. Tam będzie trzeba wypełnić zadania. Tam trzeba będzie wypełnić zadania i wpisać, wpisać się w komentarzu, więc zapraszam serdecznie. Losowanie będzie w poniedziałek w porannej transmisji. I tutaj będziecie mogli sobie, osoba, która wygra, będzie mogła wydać to na usługi bądź na rzeczy w sklepiku. Więc zapraszam, to jest taki cotygodniowy konkurs weekendowy, a w ciągu tygodnia zawsze wybieram trzy osoby, też są posty reklamowe, więc zapraszam serdecznie. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, pokażę Wam bestsellery w sklepiku. Cudowny orgon Selenit. Przepiękna energia, która wspiera, on już jest wysła-, do, do wysyłki wy, wy, przygotowany. Orgon cytryn. Orgony bardzo dobrze zmieniają energię. Sobie nie wyobrażam życia bez orgonów, zawsze mam je przy sobie albo na sobie. Także wspieram swoje kwiaty w ogrodzie, one bardziej ładnie kwitną. Poza tym mm, można, można naprawdę czuć, kiedy nosimy orgon, a kiedy nie nosimy, jak wygląda ta nasza energetyka. Więc tutaj kwestie takie. Jeżeli macie jakieś problemy, na przykład czy chcecie jakieś usługi, to pytajcie mnie, bo ja dużo robię rzeczy, których nie mam napisanych, bo z, z siłą rzeczy czasami nie mam czasu tego pisać, ale już powoli to porządkuję. Więc jeżeli mieszkacie poza granicami U K, jest możliwość opłacenia poprzez bank, poprzez PayPal, bądź wysyłam Wam bardzo łatwy link do opłacenia. Opłacacie sobie kartą we własnej walucie z własnego kraju, więc zapraszam serdecznie, mam też mnóstwo promocji. A teraz, kochani, niespodzianka, ponieważ w ciągu tygodnia byłam bardzo zajęta. Będzie to horoskop miłosny na weekend. Będzie to horoskop dla osób tutaj, dla wszystkich znaków zodiaku. Spójrzmy sobie. Spójrzmy sobie, jeżeli chodzi o barana. Baran.
Czego się może spodziewać? Znajdą się nowe rozwiązania, bardzo fajny czas, bardzo fajna energia, jeżeli chodzi tutaj o miłość, ale tutaj troszeczkę uwaga, pewne rzeczy nie za szybko. Spójrzmy sobie, jakie barany są w energii jakich run. Runa mana, partnerstwo, działanie, przyjaźń, cudowna energia. I zobaczmy kartę energetyki barana na weekend. Tutaj jest karta podjęcia decyzji. Barany zawsze jest, dużo się dzieje w życiu barana, bardzo dużo. Więc tutaj jest karta podjęcia decyzji. Baran nie będzie wiedział, czy iść w jedną stronę, czy w drugą. Tutaj trzeba będzie podjąć decyzję. Byk. Spójrzmy sobie byczki, jak tutaj będą wyglądały wasze sprawy uczuciowe na weekend. Coś fajnego się znajdzie, coś fajnego czeka na waszej drodze, ale tutaj może jest taka energetyka takiego, powiem, wahania. Byki będą próbowały się dogadać, mogą się w trakcie weekendu obrazić, mogą tutaj czuć jakiś taką, jakąś taką troszeczkę trudną energetykę. I spójrzmy sobie karunka, pójście do przodu, działanie, dobra energia. I spójrzmy sobie karta energetyczna dla byczka. No proszę, byki będą miały strategię, będą miały plany, będą miały cudowną energię. Spójrzmy sobie bliźnięta. Tutaj spójrzmy sobie bliźniaczki, w jakim będą tutaj energetycy. U bliźniaków będą zmiany, będzie energia zmian, będzie energia takiego e, zmiany planów. Tutaj może być jakaś taka jedna nieprzyjemna rozmowa, ale ona doprowadzi w sumie do dobrych rzeczy. Spójrzmy sobie, jak będzie wyglądały tutaj runki. No proszę, runa Perdro, runa odejścia przez, przez problemy. Spójrzmy sobie, jaka runka, jaka karta energii dla Was. No proszę, Archanioł Michael, Archanioł Michael. Zapomniałam powiedzieć, że dostępne jest, możecie się zapisać na rytuał uwolnienia lęków, jest to koszt pięć funtów. Tutaj proszę kontakt, wtedy dodam Was do specjalnej grupy i można go po prostu robić, odsłuchać go tutaj przez najbliższe trzy dni, czyli jeszcze piątek, sobota. Wczoraj robiliśmy ten rytuał, można go odsłuchać, można wziąć udział w tym rytuale. Spójrzmy sobie raczki. Raczki, jaka jest tutaj energetyka u raczka? Tutaj jest droga, działanie. Raczki będą gdzieś szły na jakąś podróż romantyczną, jest karta szczęścia, jest karta rozmów, czegoś fajnego. I spójrzmy sobie, jaka jest energetyka tutaj run.
Spójrzmy sobie, co runy pokazują. Runa Jera, plonów, działania, dobrych rzeczy, pozytywnych rzeczy przede wszystkim. I tutaj proszę sobie usiąść, odpocząć, nabrać tej dobrej energii. Spójrzmy sobie na lwy. Jak będą lwy wyglądały w tej energetyce. Lwy będą miały niespodzianki, będą miały działania, będą miały tutaj dobre, pozytywne rzeczy. Tutaj jest karta spokoju, siły, tutaj jest karta prawdy, jeżeli chodzi właśnie o lwy. Pewne rzeczy mogą wyjść na światło dzienne, ta energia będzie taka fajna, takiego podziwu, takiej dobrej energetyki. No jest runa Jera, czyli cudowne, przepiękne rzeczy, fajna energia. I spójrzmy sobie, tutaj mamy uzdrowiciela wszystkich czasów, czyli cudowna energia uzdrawiania, działania, dobrych, dobrych, dobrych takich energii właśnie. Spójrzmy sobie na panny. Panny to zawsze porządkują, robią różne rzeczy, przekładają. No proszę, cudowna karta na miłość, progres, działanie, karta tutaj drogi, jakichś fajnych rzeczy, randek, szczęścia. Panny zawsze potrafią stworzyć to domowe ognisko i ci partnerzy, którzy są z pannami, są zawsze szczęśliwi. Spójrzmy sobie. Tutaj jest przejście przez jakieś problemy wewnętrznie. To mogą być dylematy. Panny zawsze chciałyby wszystko perfekcyjnie, czasami tak się nie da. No i panny są w takiej energii księżyca, czyli kobieta czarodziejka, która potrafi pracować z energią, która potrafi wzbudzać tą energię, która potrafi działać w sensie pozytywnym. Spójrzmy sobie na wagi. Jaki tutaj jest energia miłości przy wag. Wagi będą planowały przyszłość. Bardzo dobra energia miłości, działania, rozwoju, szacunku, czegoś, co jest bardzo fajne. Wagi to są wspaniałe jako, jak jako kochankowie, czy jako kochanki, jako osoby, które są takie zmysłowe, potrafią naprawdę stworzyć cudowny związek z drugą osobą, są bardzo lojalne. No i proszę, mamy runę spraw przy domu, fajny czas z rodziną, fajny czas z partnerem i karta energii. No proszę, najpiękniejsza karta w kartach energii. Karta tutaj dostojeństwa, działania. No i oczywiście mój znak. Zobaczmy, co sobie wy, wy, wywróżę w życiu uczuciowym <laughs> na weekend. Skorpioniki kochane. Skorpioniki zaczną weekend jakimiś pretensjami czy jakimiś y, takimi rzeczami niezbyt miłymi, jeżeli chodzi, ale partner potrafi rozwiać tą energię. Jest energia zaskoczenia, miłości, cudownych rzeczy, wejścia w coś fajnego przede wszystkim tutaj. I spójrzmy sobie, jakie runki się pokazują. Runa fechu, czyli pieniądze, działanie, dobra energia. I spójrzmy sobie, jaka karta energetyczna na weekend przede wszystkim. No proszę, cudowna karta, spełnienie, Obfitość, działanie, coś cudownego. Spójrzmy sobie na strzelce, co tutaj strzelce mają. Strzelce będą rozmawiały, strzelce będą negocjowały z partnerem, jakieś prawdy wyjdą, czy pewne rzeczy trudne i jest karta takiego rozżalenia, trudności. Ale jesteście w energetyce runy Dagaz, czyli spełnienia marzeń, spełnienia możliwości i tutaj drzwi do romansu są otwarte. Spójrzmy sobie w takim razie na koziorożce. Mamy tutaj rytuał, tutaj mamy, będzie dużo się działo. Mogą być jakieś kłótnie, jakieś niesnaski, ale pod koniec weekendu już ta energia dojdzie do spokoju. I patrzymy tutaj runa Kenaz, runa otwarcia, runa działania i obfitość. Spójrzmy sobie na wodniczki, co tutaj wodniczki będą. Wodniczki będą miały słabość do partnera, będą podejrzliwe, będą w takiej energii z jednej strony tkliwości, z drugiej strony nie będą wiedziały, jak się zachować. Ale jesteście w energetyce runy Dagaz, czyli wszystko się uda, te wasze marzenia są po prostu spełnione. I tutaj jest kontrakt, działanie, dobra energia, doprowadzanie spraw do porządku. I spójrzmy sobie na rybki. Co nam tutaj rybki? Karty pokazują dobre, pozytywne rzeczy, pozytywną energię, coś, co jest tutaj bardzo ważne. Energię takiego błogosławieństwa, energię takiego mm, tutaj mm, pożądania, cudowną energię siły, działania, więc taki cudowny, boski klimat. I już patrzmy sobie tutaj, runa spokoju, stabilizacji. I spójrzmy sobie, jaka energetyka jest. No proszę, siódma czakra, Archanioł Uriel, połączenie z górą. Zapraszam Was serdecznie. Znajdziecie link do konkursu pod, pod postem. Na stronie Wróżka Aniela pojawi się post konkursowy, więc zapraszam serdecznie. Pozdrawiam.